Witamy wszystkich bardzo serdecznie. W pierwszym odcinku z cyklu filmów pod tytułem Jak łowić w rzece. Postaramy się wspólnie z Adamem opowiedzieć Wam w kilku odcinkach, jak się przygotować na rzekę, jak łowić na rzece, co jest potrzebne, jak wybierać miejscówki, na co zwrócić uwagę, jak karmić, jakie zestawy budować. Także to wszystko będzie w kilku częściach. Natomiast w tym pierwszym odcinku skupimy się na takiej podstawie, czyli czym jest rzeka, czym się różni łowienie w rzece od łowienia karpi i amurów w wodach stałych, typu glinianki, żwirownie, czy też wody publiczne, czy też wody prywatne. I oczywiście poruszymy temat, jak się przygotować na taki wyjazd na rzekę. Adam, czym jest dla Ciebie może wędkowanie w rzece w porównaniu do, albo czym jest rzeka do wody stałej, zamkniętej?
Znaczy dla mnie przede wszystkim rzeka jest nieprzewidywalna i mamy tą tendencję do tego, że się może zmieniać z każdego roku na tą samą klatkę, na tą samą główkę przyjedziemy i będziemy mieli zupełnie coś innego. Więc tak naprawdę między wodami stojącymi to jest taka główna, wydaje mi się, taka różnica. No i dużo większy poziom trudności w złowieniu, znaczy trudności, źle może powiedziałem trudności, dużo, no nie wiem jak to wyrazić, może nie trudniej, tylko tak, więcej cierpliwości trzeba, znaczy to też jest kwestia jest tego, czy macie tą rzekę blisko domu, czy nie.
Więcej cierpliwości trzeba mieć.
Ale o tym pewnie w następnych odcinkach się przekonacie, dlaczego tak też mówię. No i na pewno dużo więcej frajdy mamy z łowienia w rzece, z tego chociażby względu, że tak naprawdę ryby są dużo silniejsze niż na wodach stałych i dużo, dużo im pomaga to, że na przykład jak uciekną nam, zaczną nam uciekać w nurt, to oprócz tego, że walczymy z rybą, to jeszcze walczymy z nurtem rzeki, także to też jest dodatkowa frajda przy wędkowaniu na przykład. Także to są takie podstawowe, dużo większy poziom, dla mnie dużo większy poziom trudności, duża zmienność, dużo więcej zmiennych, które wchodzą w rachubę, które muszę wziąć pod uwagę przy wyborze i doborze miejsca, gdzie chcę wędkować, niż na wodzie stojącej. No i tam tych rzeczy jest dużo, dużo więcej, ale to wydaje mi się, że w następnych odcinkach poruszymy.
Poruszymy.
Tutaj tak tylko wydaje mi się, że warto liznąć tylko tego tematu tych różnic, a tak naprawdę w pozostałych częściach dowiecie się z tych wszystkich różnic.
No.
No ja jeszcze bym dodał tutaj to, co Adam powiedział, to jeszcze bym dodał do tego to, że no karp czy amur z rzeki to jest ryba, która nie jest tak często kuta, nie jest tak często łowiona przez karpiarzy jak na wodach stałych. To też jest taki plus, że łowimy rybę naprawdę dziką. Bo tak na przykład jak my teraz znajdujemy się na rzece w Niemczech, no to taki na przykład aspekt dochodzi, że ryby w Niemczech nie wolno wypuszczać. Czyli mamy taki na przykład w głowie taką świadomość, że jak złowimy karpia w rzece w Niemczech, no to ten karp może być pierwszy raz na haku. Czyli to jest to dziki karp, powiedzmy tam 10, 12 czy 15 kilo, czy 18, ale to jest ryba, która mogła nigdy w życiu nie widzieć haczyka i nigdy w życiu mogła nie być na macie. To też jest taka dodatkowa frajda. No i oczywiście cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość, ale do tego przejdziemy. Dobra, jak się przygotować na rzekę? Opowiemy Wam w tym odcinku, bo tego tyczy właśnie ten odcinek. Jak się przygotować na rzekę, albo jak my się przygotowujemy, bo to każdy może się przygotowywać inaczej, ale my Wam tutaj podpowiemy, na co my zwracamy uwagę, czy się przeprawiamy na drugą stronę rzeki, czy się nie przeprawiamy na drugą stronę rzeki, jakie są różnice, co ze sobą zabrać, na co zwrócić uwagę i co powinniśmy ze sobą mieć w ogóle jadąc, przygotowując się w domu i wyjeżdżając na rzekę.
Ktoś tutaj teraz pewnie z drugiej strony zada sobie pytanie, a po co na rzece przeprawiać się na drugą stronę, jak można pewnie tam sobie dojechać, tak?
No,
Uwierzcie mi, że są miejsca takie na rzekach, do których w niektóre miejsca na drugą stronę właśnie nie da rady dojechać samochodem, bo są na przykład jakieś duże połacie bagien, nie bagien, bądź nie ma z drugiej strony drogi, więc trzeba niestety się przeprawić na tą drugą stronę.
przeprawić.
I to już tak naprawdę takie główki, takie miejsca są najczęściej bardzo fajne, chociażby z tego względu, że mało dostępne dla większości ogółu wędkarzy. Poziom trudności z przygotowaniem się jest większy, ale jeżeli chodzi o aspekty wędkarskie, według mnie dużo, dużo fajniejsze. Także możesz, Wojtek, dalej kontynuować, jak ty się przygotowujesz, na co zwracasz uwagę.
No tak, no co... No raczej robimy to razem, bo przeważnie albo jadę z tobą, albo z prezesem, albo jedziemy w trójkę, no to przeważnie razem to wszystko organizujemy, robimy. Na pewno musi być zgranie. Należy zacząć od tego, że najlepiej na jednej główce być w dwie osoby. W trzy osoby też się da, ale tu już jest wtedy dużo ciaśniej. No już ten rozkład wędek rozkłada się na trzy osoby, czyli najlepiej jadąc jechać parami w dwie osoby. Jeżeli jedzie więcej osób, to najlepiej jakby jechały cztery osoby, a nie trzy. I wtedy druga para siedzi nie na jednej główce niżej albo wyżej, czy tylko druga para siedzi dwie albo trzy główki w górę rzeki lub w dół rzeki. Wtedy mamy wszyscy większą szansę, że ta ryba czy wejdzie z dołu, czy wejdzie z góry w naszą klatkę, no to No mamy większą szansę po prostu na złowienie ryby. Teraz jak się przygotowujemy? Co ze sobą bierzemy? Bo później będziemy wam opowiadać o zestawach, o nęceniu, to nie w tym odcinku. Jeżeli chodzi o sprzęt, bo to jest bardzo ważne, no to staramy się brać małe jednoosobowe namioty, w których śpimy, czyli każda osoba śpi w swoim namiocie. Namiot musi być mały, bo często trafiamy tutaj na może nie często, ale i można trafić na wiatry, które no, duże namioty po prostu <laughs> wyginają, wyrywają śledzie, wiatr wyrywa śledzie i takie namioty, bo to mieliśmy taki przypadek, że namiot poleciał, pofrunął i skończył w wodzie.
No nie zawsze główka pozwala nam na rozbicie takiego dużego namiotu. To, że bierzemy też ze sobą jakiś duży namiot, tak jak na przykład tą kuchnię, w której teraz sobie siedzimy, to jak najbardziej można wziąć, ale jeżeli by nie było miejsca na główce, no to byśmy jej nie rozwijali, no nie rozbijali. Jeżeli by jej nie było, nikt z tego tytułu by nie umarł tak naprawdę. Wiadomo, że im większe namioty, im więcej miejsca mamy sobie tak do takiego biesiadowania w cudzysłowie, no tym dla nas wygodniejsza ta zasiadka będzie, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że nie na każdej główce będziecie w stanie rozbić to wszystko tak naprawdę.
Tak. Sprzętu bierzemy minimum, czyli bierzemy sprzętu tyle, ile to, co użyjemy. Nie bierzemy zbędnych rzeczy, żeby nie leżały w torbie i żeby, bo niekiedy jest taka sytuacja, że musimy dźwigać. Musimy dojść na główkę z tym wszystkim, bo nie da się dojechać na główkę. Niekiedy samochód stoi w krzakach albo jeszcze kawałek dalej za krzakami, niekiedy 50 metrów, niekiedy 80 metrów i to wszystko trzeba nosić tam i z powrotem. Także tutaj minimalizm. Bierzemy, wiadomo, no jakąś zapasową żyłkę, strzałówkę, jakieś ciężarki, zestaw do budowy na rzekę. No ale nie będę tutaj wszystkiego wymieniał, takich tych pierdółek, akcesorii, no bo wiecie, rozumiecie mnie, o co pewnie mi chodzi. Tak, i bierzemy zawsze ze sobą, jeżeli się nie przeprawiamy, że łowimy z tej strony, co samochód stoi, to bierzemy ze sobą jeden ponton bez silnika elektrycznego, czyli poruszamy się na wiosłach w celu wysądowania klatki, bo tak nazwijmy, że to, co wystaje z wody, to są główki, no to pewnie każdy z Was to wie, a to, co jest w środku, czyli ta wielka zatoka między główkami, nazywamy to klatką. I jeżeli łowimy w tej klatce, a przeważnie łowimy w klatce i na wyjściu z klatki w warkoczu, no to ten cały obszar w pierwszej kolejności musimy sobie wysądować, ale o tym będzie później. Czyli ponton z wiosłami, bo tu nie ma potrzeby zabierania sobą silnika, bo nie pływamy na duże odległości.
Wędki rzutowe.
Wędki rzutowe, bo łowimy z rzutu, nie bierzemy modelu zdalnie sterowanego. Adam, co jeszcze?
No z takich rzeczy, no to tak jak powiedziałeś, namioty jedynki, ponton, zanęta. Najczęściej do zanęty potrzebujemy jakieś większe Większe garnki do gotowania, bo to jest potrzebne, bo ilość tej zanęty to pewnie w następnym odcinku się dowiecie, jakie to są ilości, więc to też nam jest potrzebne.
No to
W skrócie jedzenie i każdy to zgodnie z jakimś tam, każdy we własnym zakresie tyle, ile zje, ile tam potrzebuje.
ile zje?
No najczęściej na taką rzekę, na taki wypad fajnie poświęcić dużo więcej czasu, czyli ten zapas jedzenia, zanęty dla ryb i jedzenia dla siebie dobrze mieć na chociaż tydzień czasu. No i to jest praktycznie wszystko, co jest potrzebne. Wędka, no wiadomo, podbieraki, dobrze, tak o, podbieraki uważam, że dobrze jest, jak są na rzece są dwa. To jest moje zdanie takie, że dwa podbieraki to jest dobrze, jak są dwa. Mata, statyw do ważenia jakiś i to jest praktycznie wszystko, co z takich rzeczy, co potrzebujemy. Wiadomo, że jeżeli mamy możliwość i nie musimy tego daleko dźwigać, no to możemy sobie wziąć jakiś stolik większy, żeby te warunki były fajne, ale jeżeli by było dźwigania dużo, dużo dalej, no to z tego stolika z samochodu byśmy nie wzięli, tak jak na przykład mamy ze sobą toalety chemiczne, których też żeśmy tutaj nie przynieśli na przykład, tak? Z tego to są w samochodzie, więc tutaj każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie, że można pewne rzeczy wziąć ze sobą, mieć w samochodzie, ale nie do końca zostaną przyniesione na główkę, więc tak naprawdę to, co ze sobą zabieramy, niewiele różni się od wędkowania z takiego standardowego.
Są w samochodzie.
Poza tym, że bierzemy tego trochę mniej, tak jak właśnie do pontonu nie bierzemy silnika, akumulatora. Jedyne co więcej bierzemy to zanęty. To jest coś, o tym będzie później, tak?
No to, ale o tym będzie później. No bo wspomniałeś o temacie garnków. To właśnie chciałem o tym powiedzieć, bo to jest ważne, że musimy właśnie wziąć ze sobą dwa garnki.
Mhm.
Musimy ze sobą wziąć taki taboret do gotowania, taki większy palnik, bo to jest bardzo ważne, bo kukurydzę gotujemy na miejscu, na bieżąco z dnia na dzień.
Mhm.
Moczymy tą kukurydzę i ją gotujemy. Nie możemy wziąć ze sobą już gotowej, bo się zepsuje po 3-4 dniach z domu, czyli musimy gotować na miejscu, czyli to jest ważne. Butla, właśnie butla jedenastka. Przy dobrym gotowaniu, przy dobrej umiejętności i wiedzy gotowania jedna butla uważam, że wystarczy jedenastka. My tutaj wzięliśmy dzisiaj dwie butle, no ale na wszelki wypadek, ale jest ona w samochodzie, ale na wszelki wypadek są dwie.
No ale jedna została w samochodzie.
Ale mówię, przy dobrym gotowaniu w zupełności jedna butla, jedenastka wystarczy. I tak jak Adam powiedział, do tego dwa garnki i kilka wiader pustych, dużych, żeby było co gdzie przysypywać, żeby było gdzie moczyć tą kukurydzę i żeby się no tutaj tak manewrować tą kukurydzą pomiędzy pojemnikami. To jest ważne.
Tu powiedziałeś o minimalnej ilości dwóch garnków, jeżeli zakładamy, że wędkujemy na świeżą kukurydzę.
Bo to też ktoś może odpowiedzieć, że on inaczej będzie łowił na kiszoną kukurydzę, no to ta ilość garnków będzie zupełnie inna wtedy mu potrzebna. No to są, ale o tym wydaje mi się, że poruszymy w zanęcie, to jak przygotowujemy zanętę, to tutaj możemy na ten temat porozmawiać, się bardziej rozwinąć.
Tak. Mhm, mhm.
No ale tak jak powiedziałeś, minimum, takie absolutne minimum to te dwa garnki i jakiś większy palnik do tego, żeby mieć gdzie ugotować, no bo niemożliwością jest zabrać tyle kilogramów ugotowanej kukurydzy na miejsce i żeby ona się nam przez tydzień czasu właśnie nie skisiła, tak?
Mhm. No i co? I ze sobą trzeba zabrać jeszcze dużo cierpliwości, bo to jest ważne. Jak już jesteśmy przy pierwszym odcinku, no to na pewno trzeba zaznaczyć, że cierpliwość, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość. Bo no na przykład jak łowicie na wodzie stojącej, zamkniętej, no to wiecie, że ta ryba tam jest. A tutaj to, co Adam wspomniał na początku, my nie wiemy, czy ta ryba tu jest. My nie wiemy, czy na odcinku 2 km w dół i 2 km w górę, czy na tym odcinku rzeki, na którym będziemy obławiać tydzień czasu, czy ta ryba tu jest i czy ona do nas przypłynie w naszą klatkę w danym tygodniu. Także to wędkowanie na rzece, mogę wam powiedzieć, że to jest jedną wielką zagadką i nie wiemy, czy dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze weźmie nam ryba, może nam nie weźmie w ogóle przez cały tydzień i podejrzewam, że nie mamy na to za dużego wpływu. Zakładając, że podstawy umiemy zrobić i że umiemy jako tako te ryby na rzece łowić, to już, a reszta zależy już nie od nas, tylko od ryb.
Wpływ mamy, Wojtek, na to, tylko tyle, że my na takiej zasiadce, której przyjeżdżamy z marszu, do rzeki mamy bardzo daleko, to na to nie mamy za bardzo wpływu, czy ta ryba tutaj będzie, czy nie. Jeżeli byśmy tą rzekę mieli, można powiedzieć, koło domu i miałbym możliwość przyjechania tutaj sobie co drugi dzień lub codziennie zanęcenia tej klatki i przygotowałbym sobie ją przez miesiąc czasu, no to bym przyjechał tutaj z dużym prawdopodobieństwem, że ta ryba tutaj jest. Ale jeżeli człowiek przyjeżdża i no, ale nie jesteś w stanie tego przygotować, tego łowiska przed tym tygodniem, bo jakbyś przyjechał na tydzień czasu, ale miesiąc czasu wcześniej przygotowywał to łowisko, to są dwa różne przygotowania i dwa różne aspekty podejścia wtedy do takiego wędkowania.
No o tym mówię, że tydzień czasu, nie? Mhm. Mhm.
Tutaj bym się bardziej przy takim zmarszu łowieniu trzeba bardziej skupić się na tym, żeby dobrze wytypować główkę, no ale o tym chyba w następnym odcinku, jak typujemy, jak jej szukamy chyba, nie?
Tak, jak wybierać miejsce na rzece i o co w tym wszystkim chodzi, postaramy wam się powiedzieć w części drugiej.
I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're.